Czy maty masujące mogą wymasować lepiej niż w gabinecie? Zdecydowanie tak. Poznajcie matę masującą od marki Medivon Shiatsu Cosy Air Pro. Jest to mata, która zdecydowanie wyprzedza inne modele dostępne na rynku. Przede wszystkim wymasuje ból, uczucie zmęczenia i da ogromny relaks w zaciszu domowym. Także pokażę Wam, jak ją używać. Kilka funkcji i macie gotowy masaż.
I'm stuck on repeat. I see the same sky as every night. Oh, I need a sign, I need a reason why I'm alive. 'Cause I can figure out why.
Przyjrzyjmy się na początku technologii Air Pressure. To jest masaż powietrzny, czyli mamy poduszki kompresyjne, które przede wszystkim stabilizują i ujędrniają, uwaga, nasze biodra, naszą talię i nasze uda. W związku z tym jednocześnie podczas masażu mamy efekt ujędrnienia, co jest niezwykle ważne dla kobiet, ponieważ one borykają się przede wszystkim z celulitem i chcą na bieżąco ujędrniać ciało. To jest kolejny świetny sposób, aby przemycić ujędrnienie dzięki masażowi. Ja sobie cenię jak najbardziej takie zastosowania w urządzeniach, ponieważ jednocześnie mogę przede wszystkim zapewnić sobie uczucie komfortu, ale czemu nie? Mogę jednocześnie jako kobieta zapewnić sobie również masaż newralgicznych partii naszego ciała. Także mam nadzieję, że to już na początku Wam się spodoba. Mamy dodatkowo tutaj zastosowane masażery i przede wszystkim regulowany masaż szyi shiatsu, który przede wszystkim wymasuje zmęczenie, uczucie napięcia mięśniowego. Jest to też taki masaż, który Was odstresuje, więc jednocześnie podczas takich ciężkich dni w pracy, które przede wszystkim sprawiają, że nasz organizm jest bardzo zmęczony, potrzebuje relaksu, to właśnie takie technologie zapewniają Wam komfort. Masaż shiatsu to jest taki masaż uciskowy, który jednocześnie bardzo ładnie zdejmuje uczucie napięcia mięśniowego, ale co jest ważne, poprawia krążenie. To samo dzieje się w dole naszych pleców, gdzie oczywiście mamy znowu kolejny taki sztywny odcinek. To samo dzieje się w okolicach karku, szyi, gdzie pracując w jednej pozycji cały czas jesteśmy narażeni na to, że mamy spięcie mięśniowe, które nie do końca jest takie dobre na co dzień, ponieważ musimy to wymasować. Musimy tak samo rozmasować nasze zakwasy, jak i właśnie takie strefy, które najczęściej się spinają w ciągu dnia. Mamy dodatkowo masaż rolujący, masaż wibracyjny, co jest bardzo ważne, jest to materiał oddychający, w związku z tym zapewni Wam komfort podczas codziennego używania. No i mam nadzieję, że rozmasuje nie jeden ciężki dzień, a jednocześnie zapewni komfort w domu, w zaciszu domowym. Nie musicie się wcale nigdzie umawiać, nie musicie przede wszystkim dojeżdżać. Myślę, że to jest bardzo duży komfort, posiadając taką matę, ponieważ możecie tak naprawdę ją zabrać wszędzie. Macie dołączony pokrowiec, który Wam jednocześnie ułatwi jej przewożenie. Także ja Wam za chwilkę pokażę, jak ją stosować i zaczynamy. Ja oczywiście wybrałam cały pakiet, czyli masaż rolujący szyi, karku, masaż wibracyjny, masaż kręgosłupa i oczywiście opcję podgrzania. Czy to jest przyjemne? Nawet bardzo. I muszę Wam powiedzieć, że w domowym zaciszu można się fantastycznie zrelaksować po ciężkim dniu pracy, jednocześnie takim intensywnym dniu.
Który myślę, że nie każdego może wymęczyć. Także mata masująca pomoże Wam się zrelaksować, jednocześnie poczuć opcję komfortu takiego naprawdę masażu gabinetowego w domu.